Siemix, wiesz, że te, że te streamy, że wszystko co robię jest możliwe dzięki wsparciu patronów na patronite kropka p l ralindel? Wie, wiesz o tym? Teraz już na pewno wiesz, bo, bo właśnie ci powiedziałem, właśnie ci mówię. No, także może rozważ, rozważ, wpadnij, zapraszam. Mam już mnóstwo fajnych osób, ale, ale ciebie też będzie tam miło zobaczyć. Zobacz. O, patroni. Zaczynamy. Co? Ja oglądam kanały planszówkowe i jeden z kanałów planszówkowych, który oglądam, jest No Pun Intended. W ogóle jeżeli interesują was planszówki, których prawdopodobnie nigdy nie kupicie, ale po prostu chcecie tego, oni robią świetne materiały. I dlaczego o tym mówię? Ich najnowsze wideo jest o gigantycznej grze, która się nazywa Eon, coś tam, nie? Jest o starożytnej Grecji, walce z potworami, ale nie do końca walce z potworami i tak dalej. I człowiek, który recenzuje tą grę, w pewnym momencie mówi, że jakby oni do niego napisali, że oni chcą się podejmować tych ważnych, trudnych tematów, że oni chcą się włączać do dyskusji o tych ważnych, trudnych tematach, nie? I słowo daję, jak słyszę coś takiego od polskiego writera, scenarzysty, kogokolwiek, polskiego twórcy, faceta, to wiem od razu, że należy mu się kop na mordę i powiedzieć nigdy więcej kurwa nic nie pisz, nie? Oni, oni zawsze, oni zawsze piszą kurwa to z perspektywy najbardziej białego, liberalnego cishet chłopa, który kurwa o różnorodności to, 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 to nawet nie słyszał w internecie, nie mówi, w sensie on wie, że są te geje i wie, że są te, że, że istnieją kobiety i że czasem im się złego coś dzieje, ale on nie rozumie tego, więc on będzie pisał najbardziej kurwa pretensjonalne i odklejone fabułki, które nie mają nic kurwa wspólnego z jakąkolwiek, z jakimkolwiek omawianiem problemów, a skupiają się na tym, żeby wyeksponować ci, jak on potrafi tą złość i brutalność i okropność opisać, nie? Jakby zawsze, kiedy mówimy o trudnych tematach, to, to, to po prostu znaczy w języku polskich kurwa scenarzystów i writerów, że pokażemy ci przemocowca, nie? Że, że pokażemy ci, jak bardzo przemocowy może być przemocowiec. To jest rozmawianie o trudnych tematach. Tak się rozmawia o trudnych tematach. Kurwa, jeżeli chcemy rozmawiać o, przemoco- o, o tym, że, że, że policja jest opresyjną siłą, to jak możemy o tym rozmawiać inaczej, niż pokazać, jak policja kurwa maltretuje e, ludzi albo rozjeżdża protestujących na ulicy, nie? To jest, to jest ten poziom rozmawiania o trudnych tematach, który serwuje. I Yes Your Grace jest taką manifestacją tego, nie? Dlatego jak ja słyszę, że powstaje jakakolwiek kurwa polska gra, która jest mroczna, to ja mam, to, to mam takie: ludzie, wy kurwa nie potrafilibyście opowiedzieć historii o miłych osobach, nawet gdyby za każdą minutę waszej pracy płacono wam milion dolarów, nie? I jestem tego absolutnie pewien. W sensie nie jest sztuką opowiedzieć ponurą historię. Wszyscy, którzy próbują tworzyć polską kulturę, uważają, że to jest jedyna rzecz, którą można opowiadać. To, jak bardzo, że, że jest chujowo i my pokażemy, jak bardzo chujowo być może, nie? Jeszcze brakuje, żeby Smarzowski wziął się za... Ta, ale to jest, to jest dokładnie to. To jest, to jest wszyscy, to jest wszyscy e, chcą być na Smarzowskim, nie? I problem polega na tym, że o ile przynajmniej część tego, co stworzył Smarzowski, jest naprawdę solidna, to nie jesteś Smarzowskim, nie? So, sorry, mordo. So, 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 sorry, mordo. Nie, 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 nie jest... Nie. Nie? To jest trochę tak, jak um, z dziesięć lat temu była, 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 był inny nurt. Wszystko, wszyscy, którzy próbowali coś humorystycznego w Polsce robić, mówili, że oni piszą po pratchettowsku, nie? A jakby... Wiesz, jaka jest różnica między tobą, między osobą piszącą po pratchettowsku, a Terrym Pratchettem? Terry Pratchett umiał pisać. Eee, nawet Smarzowski już skacze. Dlatego, dlatego powiedziałem, że część jego rzeczy jest dobra, tak? Ale, ale trochę o to mi chodzi. I jakby ja po prostu... Wiecie, wiecie jaką, jaką gra, jaka gra, jaka polska gra e, zyskuje ode mnie od razu plus jeden na tej skali jeden do dziesięciu? Gra, która nie jest smutna. Ponieważ jeżeli, jeżeli chcemy rozmawiać o tym, czego Polacy nie umieją mówić, to nie, nie umieją się nawzajem podpierać, mówić do, mi, miłych rzeczy i tworzyć pozytywnych narracji. I słowo daję, jako osoba, która na przykład prowadzi R P G, sam jestem tego winien. To, to jest coś, co, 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 co wydaje mi się, że, że warto podkreślić, nie? Że polski storytelling nie umie tworzyć pozytywnych narracji. Bo wbrew pozorom da się walczyć z, z, ze złolem, nie, ta, nie tarzając się przez kanalizację. A po, w Polsce, w Polsce, jeżeli opowiadasz jakąś historię, to droga do final bossa zawsze jedzie prze, przez ścieki, nie? W których musisz się wykąpać, żeby, żeby się do niego podkraść. Także trochę hejtu by ralindel. By, by Rondel. Dwie nieskończoności. O Caroline Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, W Z K, Janek oraz Kto tak z kasztaniu. Dawcy pizzy Lampołowski, Ranafek, Krzysztof Kryński, Ewa Sadowska, Szefo oraz Dawid Korzeniowski. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia, Grub Mefisto, Samrion, Bartłomiej Bechano, Terekwos, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Prime Anarchist, Adam Izydorczyk, Chrysku, X L S oraz Marok W. Osoby dające kawę, Kropster, Jarosław Terlikowski, Borcuk Cukrowy, George Sorusz, Azju Robin, Barnaba, Azju Robin, Adam, Jasiu dwa, Heinryk, Miku trzydzieści dziewięć X, Kot Gruszka, I C A K R N Tifo, Julia Esz, Hagnon i wreszcie dawcy herbaty. Arkadiusz Gumiński, Pączek Dobos, Ciat Chmielarz, Paweł Pawlik, Antybristler, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Dzika Keczka, Maciej Dziedziński, Chikoły, Smoki Dora, Klusek, Adrian Wlubel, Misiek, Lakardar oraz Daru. Totalnie widać, że, że, próbuję, że mój mózg próbuje lecieć na automacie z czytaniem patronów i że się potykam. Jest mi zawsze strasznie głupio, ale to jest część życia. Do zobaczenia.